Zobaczyć na przykładzie e, poziomic elektronicznych. E, wiedzą Państwo, że zawsze staramy się wprowadzać nowe, innowacyjne rozwiązania, które sprawiają, że praca naszych klientów będzie po prostu szybsza i łatwiejsza. I dokładnie to, to samo tyczy się naszych e, takich kluczowych, podstawowych narzędzi ręcznych, które mamy w naszej ofercie. Zawsze staramy się zrozumieć, jak e, użytkownicy tak naprawdę pracują z narzędziem, jakie są ich potrzeby i co możemy zrobić, żeby zmaksymalizować ich produktywność. E, I nawet coś, co może się wydawać takim bardzo banalnym, podstawowym narzędziem, my jakby redefiniujemy go, po prostu tworzymy od zera, e, zapewniając, że wszystkie potrzeby użytkowników, które zdefiniujemy, będą po prostu spełnione przez nasze produkty. I bardzo mi miło zaprezentować Państwu naszą nową gamę wkrętaków. Więc przechodząc z każdą cechą po kolei, zaczynamy od tego, że kiedy pracujemy, najczęściej mamy kilka różnych rozmiarów i rodzajów wkrętaków, czy to na pasie roboczym, w torbie, w kieszeni i tak dalej. I bez żadnych oznaczeń na górze jest bardzo ciężko tak naprawdę rozróżnić, który wkrętak jest który. Więc jesteśmy po prostu zmuszeni wyjmować każdy wkrętak jeden po drugim, aż znajdziemy ten, którego potrzebujemy do danej aplikacji. I jest to tym bardziej niewygodne w przypadku, kiedy na przykład pracujemy, nie wiem, na drabinie czy w jakimś innej niekomfortowej pozycji. I dlatego nasze wkrętaki mają trwałe oznaczenia na górnej części rękojeści. Dzięki temu możemy w, bardzo szybko po prostu spojrzeć i wiemy dokładnie, który wkrętak musimy wziąć. I też te oznaczenia nie są namalowane, tylko jest to po prostu plastik zintegrowany całkowicie w rękojeść, więc te oznaczenia się nie przetrą przez cały okres użytkowania narzędzia. Kolejna cecha, która będzie szczególnie ważna dla użytkowników, którzy pracują gdzieś na wysokościach, jest zintegrowany otwór na smycz. Tak jak wiemy, normy bezpieczeństwa stają się coraz bardziej restrykcyjne każdego roku, więc jest to bardzo ważne i bardzo często wymagane, żeby mieć tą możliwość zabezpieczenia narzędzia przed upadkiem. Kolejna cecha tych wkrętaków, która jest bardzo przydatna przy pracy w trudnych, w ciasnych przestrzeniach, to końcówki magnetyczne. Czyli dzięki temu możemy pracować w, w takich miejscach, gdzie nie możemy przytrzymać wkrętu ręką. I tylko żeby to zademonstrować, o co chodzi, zaczynamy od wkrętaka niemagnetycznego i potrzebujemy wkręcić wkręt w ten otwór, który znajduje się w pudełku. Czyli o, <laughs>
Można?
to można.
Magic!
A właśnie w takim przypadku um, od, um, końcówka magnetyczna pozwoli nam
Gorzej jakby się tym razem nie udało.
Tak, to jeszcze na kamerze. E, czyli możemy w łatwy sposób, nawet bez przytrzymywania wkrętu, e, dokończyć nasze zadanie. Teraz e, kolejna cecha, e, która będzie przydatna w takiej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z takimi starymi, zardzewiałymi śrubami, które jest bardzo często, bardzo ciężko odkręcić jedynie dłonią, jest to, że nasze wkrętaki mają sześciokątny grot.
Sprzedaj filmik Derze. Za ile?
Dzięki temu możemy po prostu już bardzo szybko i łatwo złapać klucz, yy, kluczem i przenieść większą yy, siłę niż samą dłoń. I to, co mogą Państwo tutaj zaobserwować, to to, że ta rękojeść jest spłaszczona z trzech stron. I po pierwsze to zapewnia, że po prostu narzędzie dobrze leży w dłoni, mamy dobry chwyt i dzięki temu możemy przenieść więcej siły niż przy zwykłej okrągłej rękojeści. Ale ma to też jeszcze dodatkowy cel, być może prosty, ale jakże bardzo skuteczny i ważny przy codziennej pracy, to to, że po prostu ten design zapobiega przetaczaniu się wkrętaka przy położeniu na płaskiej powierzchni. W przypadku okrągłych rękojeści konkurencji wkrętak za każdym razem będzie się przetaczał i wyobraźmy sobie, że to się dzieje codziennie, kilka razy dziennie. Tak jak na przykład mi się to przydarza dziesięć razy dziennie przez ostatni tydzień i wierzcie, że jest to bardzo, bardzo męczące na dłuższą metę. Więc yy, podsumowując, yy, wkrętaki są takim narzędziem, które faktycznie wszyscy użytkownicy, yy, z którym każdy użytkownik pracuje praktycznie codziennie, więc jest to jeszcze bardziej, jeszcze bardziej istotne, żeby wszystkie potrzeby naszych użytkowników zostały spełnione.
Nie zwróciłem uwagi.
I tutaj mamy takie krótkie podsumowanie na tablicy. I jak widzicie, e, zrobiliśmy wszystko, żeby wkrętaki Milwaukee spełniały każde kryterium e, naszych użytkowników i dzięki temu możemy przyczynić się do wygodniejszej, e, bezpieczniejszej i po prostu łatwiejszej pracy. I jeżeli tylko tutaj może przejdziemy na chwilkę do naszego displaya, tak jak widzicie, e, możecie kupić e, każdy rozmiar indywidualnie. Mamy też różne predefiniowane sety sześciosztukowe, dziesięciosztukowe. I takim naszym ulubieńcem i faworytem jest właśnie ten zestaw w walizce.
Który znamy już.
Tak, to jest, to jest takie dwanaście bestsellerowych rozmiarów i rodzajów wkrętaków, zapakowane w taką niezłej jakości kasetę.
Który musieliście kupić?
Sam zestaw jest tak wyceniony, że zapewnia oszczędność dziesięć procent w porównaniu do wartości każdego wkrętaka indywidualnie, a jeszcze dla Was specjalnie jako naszych gości konferencji mamy specjalną promocję, gdzie możecie kupić taki oto display z dodatkowym rabatem dwadzieścia procent. To wszystko z mojej strony. Teraz przechodzimy do narzędzi ręcznych dla branży motoryzacyjnej.